To jest skoczek, który ma dwadzieścia pięć lat.
Uwaga, Stękała.
On do tej pory startował w jednej tylko imprezie rangi mistrzowskiej.
Czy skoczy daleko?
pięć lat temu w Mistrzostwach Świata Juniorów, w których zajął osiemnaste miejsce.
Trzymam kciuki.
A teraz ma wielką szansę, by wylądować w czołowej dziesiątce rywalizacji mistrzostw świata.
No i... Ajajaj, coś teraz gorzej w ostatniej serii, no. Kamil Stoch. Czy będzie w dziesiątce chociaż? Ostatnia próba, no. Come on!
Ładnie.
Come on! Tak jest! Brawo, brawo, brawo! <laughs> I ta przebitka.
No.
Teraz Piotr Żyła.
Za jego trzeciej skacze Piotrek. dwieście dwadzieścia jeden i pół, dwieście dwadzieścia cztery i pół i dwieście dwadzieścia siedem w trzeciej serii.
I hops. Daleko, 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 daleko.
Teraz potrzebowałby dwieście osiem metrów, by
Come on! Daleko! Tak jest! Brawo! Jeszcze jest ostatni skoczek, ale jeszcze Geiger.
To jeszcze Geiger.
No ale teraz trzeba poczekać na odpowiedź najważniejszego trofeum w swojej karierze do tej pory.
Ale skupienie.
Musi skoczyć ponad dwieście trzydzieści metrów, by wskoczyć do krainy sportowej szczęśliwości wysoko nad zeskokiem Karl Geiger i będziemy czekać teraz na informację pięćdziesiąt sześć i siedem to noga krawędza.
Dawaj, Boże, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem. <laughs> O kurczę! Czy komputer przebije? Czy komputer... No, przebił!
A tymczasem siedemdziesiąt siedem.
No i Geiger na pierwszym miejscu. Hejka, witam Was w ogóle w kolejnym dniu Vlogmas, ponieważ ja się jeszcze z Wami nie przywitałam. Jak widzicie, ogólnie jestem w piżamie. Jest godzina siedemnasta, prawie osiemnasta, wstałam o czternastej i cały czas leżałam w łóżku. Dodaję filmik, który był wczoraj. Wczoraj widzieliście historię na temat mojego prawa jazdy. I ogólnie jestem w sypialni mamy. I tak się prezentuje foto, fototapeta, bo nie pokazywałam Wam, bo ten pokój jest po remoncie. Tak się teraz prezentuje pokój mamy. Już teraz wszystkie rzeczy poukładane. Tutaj nowa firaneczka, świeczucha, nowe, nowa zasłona, bo tu kiedyś były takie misie jeszcze. Kurczę, teraz jest tu tak ślicznie. Sobie tutaj leżę, oglądałam skoki na tym telewizorze. I tu jest taka super lampeczka, jak moje, tak jak y, mój żyrandol. A tu fototapeta, tak jak widzicie, taki wielki pomost. I, i no i tak to się prezentuje. No i będzie dzisiaj vlogmas taki trochę nieogarnięty. I nie mam konkretnego planu naprawdę na, na tego vlogmasa, ale wiem, że też lubicie takie ogólnie luźne pogadankowe. Ja się za chwilkę idę wykąpać, włosy jutro umyję. Spałam do czternastej, tak jak już mówiłam. Nie mogłam w ogóle wstać. Tak, taki mam osłabiony organizm, że ciężko mi cokolwiek, cokolwiek zrobić. Zaraz idę sobie zrobić obiad. Obiad o kolacji tak naprawdę, bo zjadłam na śniadanie tylko kawałek sernika i wypiłam kawę. I idę zrobić sobie placki ziemniaczane, odgrzać. Tak, a w ogóle popełniłam taki błąd, że wczoraj zamiast otworzyć okienko dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, to otworzyłam dziewiątkę i dziesiątkę, ale ja o jedenastej już zapomniałam, czyli w dzisiejszym vlogmasie też będą dwa okienka. Właśnie tutaj mi się filmik dodaje.
Coś miałam w ogóle problem z dodawaniem tego filmiku, musiałam na nowo dodawać, masakra. Cóż, czasami tak bywa, pech trzyma ludzi, typu mnie. No i tak się prezentuje moje obiadokolacja. Dajcie znać, jak wy jecie placki ziemniaczane, bo ja jem placki ziemniaczane ze śmietaną i z cukrem. Wiem, że taka bomba, bomba kaloryczna, ale co mi szkodzi? I tak jeszcze średnio smak czuję. Ogólnie wczoraj przetestowałam sobie, kto był na live na TikToku, ten wie. Popsikałam perfumy na rękę, La Vie est Belle, moje ulubione. I powiem Wam, że pierwszy raz poczułam zapach. Także to jest progres, bo naprawdę jak za pierwszym razem chyba we wtorek psikałam sobie męskie perfumy, które są jeszcze bardziej ostrzejsze i mocniejsze i wyraźniejsze, to powiem Wam, że nie czułam nic, jakbym po prostu wdychała powietrze i nie miałam zatkanego nosa i teraz też nie mam. Ogólnie, ogólnie jak dodałam TikToka z wypowiedzią moją na temat mojej historii z koronawirusem, to bardzo dużo osób mi napisało, że po pierwsze szukam atencji, w ogóle nie dość, że ja się nie muszę Wam zwierzać, nie? Tylko ja tak jakaś dziewczyna się mnie uczepiła, zaczęła mi pisać komentarze pod e, filmikami, w ogóle tak to czasami bywa, że trzeba się z takimi ludźmi spotkać. Albo że e, no, że smak i węch i osłabienie to nie jest od razu potwierdzenie koronawirusa, że to może być zwykłe przeziębienie. Słuchajcie, i piszecie też, pisało mi kilka osób, że dużo moich znajomych tak miało i oni byli po prostu przeziębieni, ale jak się ktoś nie bada, zwłaszcza teraz w grudniu, bo też czytałam, że macie kwarantannę nawet podczas świąt. Dużo ludzi się nie bada dlatego, że właśnie nadchodzą święta. No i powiem Wam, że jeżeli ktoś się nie badał, no to nie wie, czy przeszedł koronawirusa. Później pójdziecie na jakieś badania typu badanie osocza, badanie krwi czy czegokolwiek i się okaże, że przeszliście jednak koronawirusa. I to nie będzie nawet pobieranie z testów, z nosa, z buzi, tylko z krwi. I właśnie w tym rzecz, że to nie jest to, żeby się przekonać na sobie, że się ma koronawirusa, albo nie wierzyć w to, że się ma koronawirusa, tylko przyjąć to do świadomości, że coś takiego po prostu jest. Bo ja też na początku po prostu nie wierzyłam. Ja mówię, nie, no przecież to mnie nie przytrafi, prawda? A jak się czuję, jak się czuję, to powiem Wam, że nawet najgorszemu wrogowi tego nie życzę. Naprawdę. Żeby stracić węch i smak, to jest pikuś. Ja z tym mogę żyć, wytrzymam, dam radę, tak? Bo to mi może za trzy tygodnie zejdzie. Ale powiem Wam, że ogólne osłabienie organizmu to jest najgorsze, co możecie sobie wyobrazić, bo macie wyciągnięty cały dzień życia, tak jak ja dzisiaj, na przykład. E, dzisiaj tak naprawdę nie zrobiłam nic, a chciałam zrobić dużo rzeczy. Chciałam wstać rano, nastawiłam sobie budzik na dziewiątą i powiem Wam, że było mi strasznie ciężko. Strasznie ciężko mi było zasnąć, w ogóle strasznie ciężko mi było wstać, bo nawet jak wstaję do szkoły, W tygodniu, jak nie byłam chora, wstawałam do szkoły normalnie na ósmą i dobra, jakoś to przebolałam, tak? Wstałam, usiadłam do komputera i, i jakoś się rozbudziłam, ale tutaj to po prostu same oczy mi się zamykają ze zmęczenia. Mój organizm po prostu potrzebuje bardzo dużo snu. Ja spałam ile godzin dzisiaj? Ja spałam dzisiaj jedenaście godzin, gdzie ja mogłam spać tak naprawdę sześć i normalnie funkcjonować. A spałam jedenaście i nie czuję się wyspana, nie czuję się ogarnięta do życia, żeby jakkolwiek funkcjonować, no naprawdę. To powiem Wam, że właśnie tak to wygląda. Nic się nie chce. To no nie jest, to nie jest moje lenistwo, kochani, bo ja naprawdę uwielbiam zająć sobie czymś czas, zwłaszcza teraz, zająć sobie czymś głowę, posiedzieć na telefonie, czy z-, zmontować filmik. No miałam wczoraj naprawdę duży problem, żeby zmontować filmik, bo już nawet jak siedziałam godzinę, to mnie już plecy bolały, mięśnie mnie bolały. Jeszcze taki objaw, że wczoraj o szesnastej wstałam, wykąpałam się, chciałam umyć sobie buzię i nie mogłam ustać, dlatego że całe nogi mi się trzęsły. Nie z zimna, bo ja dopiero z kąpieli ciepłej wyszłam. Ja już się umyłam, pokremowałam sobie twarz, więc mogę się świecić. Dzisiaj stwierdziłam, że się nie maluję, zostawiam tak jak jest. W ogóle mam czkawkę od dziesięciu minut, nie mogę się jej pozbyć. Otworzymy kalendarze adwentowe. Najpierw zacznę od herbatkowej. Słyszycie? Najpierw zacznę od herbatkowej. No i dzisiaj jest dwunasty, ale jeszcze mam herbatkę z jedenastego i jedenastego jest taka, czyli herbata biała z pomarańczą i agrestem. Będę musiała spróbować koniecznie. I blueberry lime, czyli limonka i borówka. Dalej kalendarz ten. Jedenastkę mam tutaj. O proszę, ale to się może przydać. Uwaga, mamy takie fajne do naklejania. Takie ma- malutkie kryształki w środku. I w dwunastce jest... O nie, tutaj widzę już, że naklejki tutaj są, ale to chyba jest z jakiegoś wyższego okienka, więc może je tam dalej wepchnę. I nie wiem, co to jest. No, błyszczyk, ale ładna, albo pomadka. To jest chyba taki bardzo jasny błyszczyk. Nie jest najgorszy, ale do moich ust kompletnie nie pasuje. Tu mam jeszcze dwa kalendarze z czekoladkami. Umyłam zęby, ale nie wiem, czy zjem z tego kalendarza cokolwiek, bo to są wszystkie te same gwiazdki. Ale mam jeszcze ten z pralinami i w końcu go nie otworzyłam. Okej, tu szukam dwunastki. O, jaka słodziutka. Taka mała pralinka. No i w tym dużym kalendarzu to za wczoraj jeszcze okienko za jedenastkę. Tu choinka.
O, duże coś. To jest kominek. Choinka jest tutaj. Już coraz mniej tych prezentów. A tutaj jest kominek. Dobra, idziemy otwierać. No i uwaga, najpierw z wczoraj choineczka. Clear Your Skin. I to jest unikalne połączenie kwasów. Punktowy żel. Czyli to jest punktowy żel na niedoskonałości. I kolejna maseczka. O proszę bardzo, też z tej serii. I jest rozgrzewający peeling sauna i chłodząca kriomaska. I w kominku piękne opakowanie. O, teraz kolejna kolekcja z paznokciami. Tutaj mamy zmywacz do paznokci. Czy będę czuła zapach? Oj, i to jak mocno. O, i dalej mamy Super Stay. I to jest pomadeczka. I do koloru pomadka z Avonu matowa. Też w takim pięknym odcieniu. Bardzo, bardzo, mamusiu, dziękuję. Dzisiaj jest niedziela. Nie wiem, kiedy wyszedł tamten teledysk, ale obejrzałam teledysk Team X dwa. Trochę się zaczęłam śmiać w niektórych momentach. Obejrzałam też Nitra i jego komentarz, bo były tam urywki z jego live'a. No i tak jak on powiedział, dajmy im szansę. Dajcie znać, co wy sądzicie, bo ja wiem, że tam jest Julka Żugaj, Shio, Monika y, Pieszko, czyli też tiktokerzy, prawda? Ja mam mieszane uczucia, co to będzie, jak to będzie, czy się to w ogóle nie rozpadnie. Uwaga, kochani, wymyśliłam test zapachu. Mam tutaj kilka produktów. Tutaj mam olej rzepakowy z chili. O Jezu, jak to śmierdzi, ale wiecie, jak to śmierdzi? To nie pachnie żadnym olejem, tylko śmierdzi mi delikatnie plastikiem. Teraz ocet. Pierwszego dnia, jak straciłam y, węch, to powiem Wam, że spróbowałam zapachu octu. Kompletnie go nie czułam. Do tej pory nie próbowałam, więc testuję na żywo. Jest słaby ten zapach, bardzo słaby. Wiem, że pewnie to śmierdzi tym octem. Mhm, perfekcyjne otwieranie. Nie idzie, nie czuję zapachu. Okej, to się źle zapowiada. Oliwki śmierdzą i jestem ciekawa, czy w ogóle dam radę rozpoznać ich zapach. Uuu, oliwki jak śmierdziały, tak śmierdzą dalej. No, tutaj jest Jula, możesz się przywitać na vlogmasie.
Hejka.
Co tam ciekawego powiesz?
Rano wstałam, ogarnęłam, zrobiłam jakieś prezenty, pojechałam do cioci na obiad, no i zaczęłam robić współpracę, a nie mogłam się z Kasią spotkać i to było smutne.
O. No, niestety. Ale tak to jest, no.
Taka ciekawostka, Klaudia dzisiaj chciała farbować włosy i nie miał kto jej pofarbować i mówi, kurde, napisałabym do Kasi, ale nie może.
Dobra, ja tu z... <laughs> ja tu z Julą to to zrobię.
Ale nie, czekaj, jeszcze chciałam się spytać. <laughs> Mam do was jedno pytanie, czy wy już ogarniacie swoje prezenty dla bliskich na święta, a jak tak, to w jaki sposób? Czy przez internet, czy stacjonarnie?
Pograłam sobie chwilę w Amonga i powiem wam, że jestem taka zmęczona. W ogóle jak teraz patrzę tak na siebie, to są moje dwie wersje. <laughs> Oczekiwania kontra rzeczywistość. Tak to wygląda, ale jutro mam fajny pomysł na filmik, bo jedna dziewczyna, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, dała mi fajny pomysł na to, żebyście wymyślali mi makijaż. Także ja ogólnie dziękuję wam za oglądanie i was przepraszam za dzisiejszego vloga, bo nie jestem z niego zadowolona. Okej, trzymajcie się. Pa, pa.